Jestem boska.
Mam na imię Bartek.
Jestem z Górowy.
Jestem z Piotrkowa Trybunalskiego.
Jestem boska.
Nowogrodziec, koło Bolesławca, Dolny Śląsk.
Jestem boska. Nazywam się Magda. Jestem boska. Jesteśmy z Dobrożyc. Mamy 14 lat. Jestem z Płocka. Klaudia.
Daria. Nazywam się siostra Miriam ze Zgromadzenia Sióstr Albertynek.
Jestem boska.
Jestem z Mikołowa.
Jestem ze Skokowy.
Jesteśmy boscy.
Jestem Alicja.
Jestem z Trzebnicy. Jestem boska.
Jestem boska.
Już nagrywasz? <laughs> No właśnie, lubiałem. Jestem niefotogeniczny, niewygadany i nieogolony. No.